Zamknięty. Pomyśl.
Dlaczego tak biegasz szybko?
Odejdź ode mnie!
Ja uciekającego i taki długi ogon za nim leci.
Odejdź ode mnie! Odejdź, odejdź, bo jesteś śrubokręt ode mnie. Ja! Nie zrobiłeś mi tego.
Na szczęście, że nie zamknąłem cię z furasem.
Otwórz mi te drzwi!
Znowu!
Otwórz mi te drzwi!
Pierwsze to ja go zamknąłem.
Gonił.
Michael, don't leave me here!
Dobra, chodźcie, szukamy klucza.
Michael! A ty, Javo, nie możesz się przeteleportować przez...
I can't! Don't leave me here! Mike!
Javo, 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 Javo.
Jak się skanuje?
Nie możesz się przeteleportować przez drzwi?
To by było znaleźć.
Nie możesz się przeteleportować przez drzwi?
Magic.
On próbuje otworzyć klamkę z drugiej strony. Nie uda ci się.
Otwórz to.
Nie mam czym.
Cholera.
Otwórz to.